Patrzcie, patrzcie, w jakim miejscu jestem. O, widzę. Patrzcie. O kurczę. Witam wszystkich serdecznie na kanale NaTropiePrzyrody. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie coś innego niż zwykle, ponieważ zajmiemy się ssakiem, e, konkretnym ssakiem, czyli sarną europejską. E, jako iż e, ostatnio, jakby parę filmów temu, zdarzyła się sytuacja, w której spotkałem te sarny, chodzi mi o tą sytuację. No to stwierdziłem, że opowiem wam trochę więcej o nich i pokażę wam jakieś moje nagrania. Patrzcie. Widzicie? Zeszła tam gdzieś, ale widzieliście chyba. O, jest druga. Jest, dobra, idę tam. Patrzcie, patrzcie, w jakim miejscu jestem. O, widzę. Patrzcie. O kurczę. Jest. Widzi mnie? Nie widzi mnie jeszcze. Gdzieś jest jeszcze druga. Spróbuję podejść bliżej i zrobić jakieś zdjęcie. Sarna europejska jest bardzo licznym ssakiem w naszym kraju. Jej największa populacja znajduje się na jego zachodzie. W okresie później jesieni sarny składają się w tak zwane rudle, czyli stada składające się z kilku osobników. Zima jest dla nich dość ciężkim okresem, ponieważ są bardzo często narażone na wypadki samochodowe. Jeśli chcemy zacząć szukać saren, najlepiej zacząć od szukania tropów. One bardzo często mogą nas naprowadzić. Ogólnie środowisko też jest bardzo ważne, na przykład lasy albo łąki. Ogólnie sarny lubią te dwa środowiska. Słuchajcie, chyba słyszałem jakąś zwierzynę tam. Jestem ogólnie w bardzo dzikim terenie. I właśnie się zastanawiam, czy tutaj iść. Bo może mi się uda coś tutaj uchwycić. Ale może nie. Słyszę coś chyba. Patrzcie, mam żeremię. Są tu bobry, bo kiedyś widziałem. Patrzcie, gdzie jestem. Widzicie ją? Bardzo blisko. No co tam? Ciekawostką na temat saren jest to, że ciąża tych, które zostały zapłodnione w okresie letniej rui, czyli od lipca do sierpnia, będzie trwała około dziesięć miesięcy. Natomiast tych zapłodnionych w listopadzie czy grudniu tylko cztery i pół. Istnieje naprawdę wiele nazewnictwa na poszczególną płeć saren. Na przykład na samca mówi się często rogacz, a na samicę koza. Natomiast młode to koźlęta. W okresie jesiennym zmieniają ubarwienie z letniego na zimowe.
Tam jest rudla. Jest parę osobników. Ona się rozdzieliła na dwie części i jedna już uciekła, ta część. Yy, tak mniej więcej z pięciu osobników. Jeszcze została ta druga. I tu naliczyłem cztery, ale możliwe, że jeszcze jest ich więcej. Patrzcie, tam są wszystkie, ale za nimi, patrzcie, taka czarna kropeczka. Spróbuję wam to przybliżyć potem w programie, bo już bliżej nie, nie dam rady. Ale za nimi jest normalnie inna sarna, która z tej starej jakby e, części rudli, która do nich dobiega. Uciekają. Często w niektórych miejscach możemy napotkać ich legowiska. Tak one wyglądają. Tak jak już mówiłem, tropy są bardzo przydatne w poszukiwaniu saren, zwłaszcza w momencie, kiedy jest śnieg. Tutaj macie na przykład bardzo dobry przykład, jak bardzo widoczne są ich ślady. Patrzcie. Czekam, aż zacznie pikować, ale szczerze to wątpię, bo kurde, teraz w takiej scenerii to nie wiem, czy on odnajdzie sobie jakiś pokarm, czy akurat może jakiś gryzoń będzie przebiegał. O. Oj, dobra. Wow. Naprawdę nieźle. Słuchajcie, mam tam sarnę. No ale do tej sarny może jeszcze dzisiaj wrócimy. Bardziej mnie dzisiaj interesuje, o widzę dwie nawet. Bardziej mnie dzisiaj interesuje ten ptak, który, słuchajcie, poszedł właśnie tam i widzę, jak siedzi na gałęzi. Więc będę musiał przejść kawałek i zobaczymy, może uda mi się do niego podejść. Słuchajcie, jesteśmy już blisko. Hmm. Ale jednak daleko, bo żeby zrobić takie zdjęcie albo nagrać go z bliska, bez takiego specjalnego sprzętu, uwierzcie mi, że to nie jest łatwe. Słyszę klangor żurawi w ogóle, jest koniec stycznia. O, niepokojące, w sensie pokazuje to skutki zmian klimatu tak naprawdę. Bo tych żurawi to powinno dawno nie być. O nie. O nie. Widzicie ją? Przez chwilę myślałem, że mi wyszedł zając na drogę, tam jest druga. I się tak ucieszyłem, bo dawno nie widziałem tych zający. Okazało się, że to wcale nie jest zając. Wow. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Ci się spodobał filmik. Następny filmik będzie już niedługo, więc ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!